Witam w nowym odcinku na moim kanale. Na początku zostawcie suba, lajka, udostępnijcie. I na czym będzie ten film polegał? Jak widzieliście, przepraszam was, że nie nagrywałem, ale też w tym czasie jak nie nagrywałem, to powstał Skibidi Toilet 72 Part 1. I no, specjalnie mogę powiedzieć, że specjalnie dla was nie oglądałem tego Skibidi Toilety, ale jak znam życie już pewnie wszyscy widzowie, po prostu wszyscy na świecie już oglądali te Skibidi Toileta i na pewno ten filmik się nie wybije. No, więc przepraszam, że nie nagrywałem. Przepraszam was widzowie, wybaczcie mi. Dobra, do podsumowania zostawcie suba, lajka, udostępnijcie i zaczynamy. Dobra. Kamera offline to znamy. O, jesteśmy w naukowcu, co już z 57, czyli jesteśmy scientistem, dobra. O właśnie, jestem mutant. Którego widziałem z obrazków. Dobra. O! Nie. Dobra, dostał gonga. Cyk. O! Jak się drze. O, dobra. O! Rozwal go! Dobrze! Yeah. Kolejny! Ej, dużo mutantów jest. Ej, dużo mutantów jest, kurde. O nie! Ta broń mi się kojarzy z tym. Jak to był, nie? Z tego kota w butach. Był taki jakby biały wilk i miał podobną broń. To chyba jest nawiązanie, nie wiem. Ale podobna bardzo to jest broń. I właśnie to jest ten mutant, co widziałem z obrazków. Z lików tego właśnie odcinka. Dawaj, rozwal go. No nie, nie! No nie, no dlaczego? Już! O! Dostał. Co to? Pająk kamera! Dawaj go, dawaj go, rozwal! <laughs> Ty, jaki dźwięk. Dobrze. O. Kamera pająk 2.0 widzę. O, generał. O siema, co ty tu robisz? O! Nie, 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 tylko nie pająka od razu nie rozwalaj. O! Jo! Dawaj go, nie! O, co to był za dźwięk? O, <laughs> co to było? <laughs> Jaki dźwięk? Dobra. Cyk, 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 cyk. Dawaj, dawaj, dawaj. Pyk, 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 pyk. O, papier toaletowy, bum. Dobra. Uuu, dobra, mamy jego broń. Dawaj go. Co ty pokazujesz, koleżko? Ty nie wolno.
O nie. Czy to G-Man? G-Man? Tak, to on! O! Nie, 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 nie! Czemu my do góry idziemy? O, fuck. O! Nie, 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 nie. O, dawaj Strider. Jak to miał? Pająku. Daj go, boom! No co? No nie no! O nie, pająk! No nie. Oj, chuj. No jeszcze to. Ugh. Co tu się odwala? Wszystko się niszczy. Najpierw pająk, potem nasz ten. Michael Jackson. Okej. No pies jest. Wow, Astro Toaleta. U. To też widziałem ten leak. I tutaj było, że bo ja mam po polsku, po polsku napiszę też, nie wiem dlaczego. Nie wiem, nie włączyłem ich, dobra. Po prostu tutaj on mówił, skoro lepiej teraz nie będę musiała tego tłumaczyć. Znasz karę za zdradę stanu, dowódco. Ale jaką zdradę też tam, bo tu chodzi, też będziemy o tym tutaj analizować i o tym rozmawiać. Ale o jaką zdradę stanu, dowódco, chodzi mu? Zdradę to okej, ale dlaczego G-Man miałby zdradzić? Nie wiem, też będziemy musieli na tym na kolejnym odcinku pogadać. A stanu dowódco, dobra, coś tu jeszcze jest? Nikt nie umknie sprawiedliwości. Czy oni będą walczyć? O, będą walczyć. Ło! O, się naładował. Nasz kar za zdradę stanu dowódco, nikt nie umknie sprawiedliwości. A dlaczego G-Man miałby zdradzić coś? Dobra. Szybko sobie zanalizujmy to tutaj. Tutaj jesteśmy w tym. Jesteśmy scientistem. Jesteśmy w tym robocie, co widzieliśmy w 57 chyba. Coś już nie wiem, bo wszystko tu się... Nie! To nie było w 57, to było w tym 54 to chyba było, no. To... Oj. Oj. Okej, dobra. Przypadkowo klikłem w myszkę i mi się nie to włączyło, okej. Dobra. Tutaj jest ta kamera offline. Tutaj jest ten mutant, się tam chowa. Tutaj skacze i dostaje pięścią w łeb. A czy gdzieś jest tutaj widzimy Secret Agenta? Oj, tutaj jest... Ual ma złą mordę, dobra, nieważne. On tutaj nam przeciął monitor. Nie, to nie monitor, tylko tablet tutaj. Oj, dostał gonga. Dobra.
Ty zauważyliście, tu jest bardzo dużo mutantów. Tu jest mutant, tu jest mutant. Dużo tych mutantów jest. O, jest tutaj ten. No. I on ma taką broń jak z tego właśnie kota w butach, tego białego wilka. On ma podobną broń. To jest ten ulepszony helikopter. No tutaj się broni tarczą i nas rozwala. A tutaj jest chyba Strider, czy dobrze to mówię, nie wiem, czy w ogóle. Po prostu jest tu Strider, czyli pająk kamera. Jego widzieliśmy, nie, już naprawdę długo go nie widzieliśmy. Od początku tej serii chyba był pająk niezwykły taki. Nie wiem w ogóle od kiedy go widzieliśmy. No, pająka akurat tego kamery długo, długo, długo nie było. Ale teraz jak jest ulepszony. W ogóle takie same te. No, jakby działka jak ten Speakerman, bo też takie ma. Podobne ma. O, tutaj nawala w tego i tutaj jak się odejdzie, to się przywróci, jest taki fajny dźwięk. No, to jest akurat jakiś dźwięk. Oj, tutaj jak dostał, nic mu się nie stało. I tutaj właśnie, co to jest za Skibidi Toilet? Widziałem go z memów w tej serii. Generał Skibidi Toilet, widziałem go w serii. No, on wygląda <laughs> dosyć memicznie, już po tym papierosku widać i po czapuni, w ogóle po wieku, po... Tutaj ma nawet taki jakby czołg. No, tutaj widać, że ma takie te... Po prostu te plamy, że to nie plamy, tylko te kolory tego wojskowego, co nie? Tutaj są rakietnice, tutaj jest papierów, to jest czapka, tutaj ma coś w uchu. No, w ogóle to jest stare Skibidi Toilet. Oj, tutaj jak nawalał, myślałem, że coś mu się stało, ale mu się nic nie stało. O, fajny dźwięk, co nie? <laughs> Jeszcze raz. <laughs> To był akurat fajny dźwięk. No i tutaj się siedliśmy, nie siedliśmy, tylko po prostu do tego mutanta się ten siedliśmy, jak to się tam mówi. Papieroch! Znaczy nie papieroch, tylko <laughs> papieroch. Ten. Nie spłuczka, Boże, spłuczka, ta. Papier toaletowy. Ty tego koleżko nie pokazuj. Oj, tutaj G-Man wkracza do akcji. I on tutaj wszystko rozpiernicza. On wszystko rozpiernicza, to zauważyć. Oj, tutaj Strider, czy tam pająk w niego strzela, to mu nic nie robi. On ma tarczę jak ten Titan Cameraman. W tym 50, nie, nie 50. 65 odcinku chyba, no. On ma podobną tarczę. Nie, przy tym 64 no.
A tutaj nam ten mech wybuch. Tutaj słyszałem. O, słuchajcie się. I tutaj gdzieś był Michael Jackson. Gdzieś tu był. To chyba jest ten Michael. To jest ten doktorek, co go widzieliśmy z 68, no. 68 parta 2. To jest ten Michael Jackson, Toilet. To jest DJ Toilet, co go widzieliśmy w 60. Nie, nie, 70, o. 70 part 1. No, został zniszczony przez Astro i... Jak on? On, nie wiem, czy on jest bogiem, czy co, ale lewituje bez śmigła, tak po prostu sobie leci. Jak w starej serii. Okej. Tutaj, czekajcie, tutaj leciał ten zupgrade'owany mutant. O, tu był. Dobra. Tutaj są kolejne kontenery. Tutaj jest inżynier, czy nie wiem. Tutaj o czymś mówią. No i Astro się pojawił. I nie wiem, czy to po prostu moja wyobraźnia, no. Czy po prostu mi się wydaje, czy on jest po prostu większy. Bo ma czerwone oczy, a chyba nie miał czerwonych, a mi się wydaje, że on jest po prostu większy. On jest chyba troszkę większy od G-Mana. Przyleciał i rozwalił. No zaszkar za zdradzony dowódca, to już słyszeliśmy. O, porównajmy sobie, on jest taki. On jest taki. On jest troszkę większy od G-Mana, tak troszkę. Albo tacy sami są, nie wiem. Nikt nie umie sprawiedliwości. I tutaj odpala te swoje laserki. Ten tutaj ładuje swoje lasery. No. Także w 72 part 2 będą ze sobą walczyć się po prostu napierniczać. Więc tak to wyglądał ten odcinek. Dobra. Jutro, albo jeszcze pojutrze nagram odcinek, jak będziemy też o tym, że o co chodzi z tą zdradą i że nikt nie umie sprawiedliwości. I o tym będziemy gadać w następnym odcinku, więc dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, lajka, udostępnijcie, cześć!